Wasze sanktuarium na Krzeptówkach jest mi w najszczególniejszy sposób bliskie i drogie. Czcicie w nim Matkę Bożą Fatimską w jej figurze. Z historią tego sanktuarium łączy się zarazem wydarzenie, które miało miejsce na placu Świętego Piotra w dniu trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Doznałem wówczas śmiertelnego zagrożenia życia i cierpienia, a równocześnie wielkiego miłosierdzia Bożego. Za przyczyną Matki Bożej Fatimskiej życie zostało mi na nowo darowane. Doświadczyłem wiele ludzkiej życzliwości ze wszystkich stron świata. Życzliwość ta objawiała się przede wszystkim w modlitwie. Przed oczyma miałem wówczas scenę z życia pierwszych chrześcijan, którzy nieustannie modlili się do Boga, gdy życie Piotra było wystawione na wielkie niebezpieczeństwo. Wiem, jak bardzo w tej modlitwie Kościoła na całej ziemi uczestniczyło także Zakopane. Wiem, że gromadziliście się w waszych kościołach parafialnych, a także w kaplicy Matki Boskiej Fatimskiej na Krzeptówkach, aby odmawiać, aby odmawiać różaniec, prosząc o zdrowie i siły dla papieża. Wtedy też narodził się plan budowy na tym miejscu, u podnóża Giewontu, sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej jako wotum dziękczynnego za uratowanie mojego życia. Wiem, że to, że to sanktuarium, które dzisiaj mogę konsekrować, wznosiło wiele rąk i wiele serc zjednoczonych pracą, ofiarą i miłością do papieża. Trudno mi o tym mówić bez wzruszenia.
Jak my jechali z makietą przedstawić mu przyszły kościół, który potem zaczął się budować, to z całej parafii, nie wiem czemu, los szczęście padło na mnie, jako jedna matka parafianka była przy przekazaniu właśnie, pokazaniu mu tej makiety, no i przede wszystkim przy koronacji Matki Boskiej, która jest w kaplicy u nas we Wielkim Ołtarzu. Tu jak on był w dziewięćdziesiątym siódmym roku u nas, tu w Zakopanem, to też przyjmowała Pana Jezusa z jego rąk. Też to było naprawdę takie ujmujące za serce Ze wiejsko, zwykło, prosto kobieta i ze takiego szczęścia mogła dokonać, przeżyć takie szczęście, taką radość. A jeszcze przed tym, kiedy był ostatni rok kardynałem, no to też było, bo był tu tak wizytował naszą parafię. No i mój chłop woził go do poru tam chorych ludzi takich, co nie chodzili, już nie mogli wstać z łóżka. No i jadąc tak, godo, że, że miała was witać moja córka, w tej jej było dziewięć roków mojej córce, miała go witać gwarą i kwiatkami. A Ojciec Święty się pytał, że czemu mnie nie witała. No i godo, że zachorowała i ma zapalenie gardła. No to przecież nie możemy zawieźć takiego dziecka, stajcie gazdo, jedziemy do tego dziecka. No i przyjechali na oborę, szum, ruch. Josemy się, co się stało? Patrzę się, Matko Bosko, Ojciec Święty jest w tej kardynał, idzie do nas. Przyszedł ku temu dziecku, pobłogosławił go, jest piękna pamiątka też, bo ma zdjęcie. I to takie do góralskiego domu, tak nie, bez przygotowania, bez niczego. No ale szczęśliwie przeżyli mysiczku z radością, z wesołością, bo on zawsze humor miał.
Rok wcześniej, przed wizytą Ojca Świętego w Zakopanem, była zorganizowana pielgrzymka na Słowację do Lewoczy, ponieważ w Lewoczy Ojciec Święty właśnie rok wcześniej był. I już myśmy, jako, jako tam cała pielgrzymka, cała delegacja, prosili oficjalnie Ojca Świętego o to, żeby zechciał przyjechać tutaj. No i po roku doczekaliśmy się szczęśliwie, a potem jeszcze przez ileś lat ksiądz Drozdy kontynuował um, pielgrzymki piesze przez góry do Lewoczy w podziękowaniu za wizytę Ojca Świętego, żeby się jakoś odwdzięczyć za jego no, niesamowitą i charyzmę, i wysiłek, i to, co robi dla świata. Bo tak czy inaczej to historia Polski odmieniła się dzięki Ojcu Świętemu i my mamy tego pełną świadomość. Po każdym takim spotkaniu człowiek się taki czuł ubogacony duchowo, ubogacony i, i pobłogosławiony, powiedzmy, na, na następny rok, na następne spotkanie z nim.
Przybyłem do was, aby wam podziękować z całego serca za waszą dobroć, pamięć i modlitwę, która trwa tutaj nadal. Byłem przez dwadzieścia lat waszym pasterzem jako metropolita krakowski. Dzisiaj przychodzę do was jako następca świętego Piotra. Zawsze mi pomagaliście. Byliście ze mną. Rozumieliście moje, moje troski. Czułem to. Było to dla mnie wielkim wsparciem.
Za tę postawę wiary i oddania Kościołowi dziękuję wam dzisiaj z całego serca. Zawsze tutaj, na ziemi podhalańskiej, biskup miał w was oparcie. Oparcie miała tu ojczyzna, zwłaszcza w trudnych chwilach swoich dziejów. Przybyłem, aby wam, aby wam powiedzieć za to wszystko, Bóg zapłać. Na tym miejscu razem z wami pragnę raz jeszcze podziękować Pani Fatimskiej za dar ocalonego życia, podobnie jak to uczyniłem w Fatimie przed piętnastu laty. To tuż, tuż. Wszystkim dziękuję za tę świątynię. Zawiera ona waszą miłość do Kościoła i papieża. Jest niejako kontynuacją mojej wdzięczności do Boga i Jego Matki. Razem z wami bardzo cieszę się tym darem.
Ołtarz, który był wybudowany pod skocznią, jest przeniesiony, zrekonstruowany w naszym parku fatimskim tutaj na Krzeptówkach. Jest to niesamowita pamiątka i też wyróżnienie naszego tutaj kościoła, naszej parafii. Nasz ksiądz Drozdek dostawał wiele osobistych pamiątek od Ojca Świętego z okazji różnych wizyt. I Ojciec Święty też go obdarzał taką ojcowską miłością. Wiedział, że to jest właściwie szaleniec maryjny. W związku z tym dawał mu na pamiątkę różne osobiste rzeczy. Także tutaj dużo pamiątek mamy w kolekcji. Właściwie to jest takie już mini muzeum.
Mam także taką bardzo osobistą pamiątkę, dedykację Ojca Świętego, którą napisał na moim przekładzie Ewangelii na gwarę góralską. W następnych latach przełożyłam cały Nowy Testament i lekcjonarz. Zaczęłam także przekładać Stary Testament, ale to praca na bardzo wiele lat. Ten podpis Ojca Świętego, ta dedykacja jest dla mnie najcenniejszą rzeczą, jaką posiadam.
Potem jak już był chory, no to też bardzo my to przeżyli, bo my się modlili dzień i noc w kościele i mnie Pan Bóg dał głos taki, jaki mi dał, no to śpiewała z dziewczętami. Nas ksiądz Drozdek nie dał nam ani wytchnienia, ani wypocząć, ino modlitwa i śpiew, modlitwa i śpiew. I przeżyli my to strasznie, bo syćka górole radzi byli i radzi go mają, do dziś wspominają i naprawdę był bliski każdemu sercu każdego górola. Rok za rokiem Bartku tutok mijo, jak wezwała cię Haniok Maryja, teraz już chwalę, będziesz przy niej stale, Ojcze Święty.
Zwracajcie się z ufnością do Maryi, ucieczki grzeszników, aby ich broniła od zatwardziałości w grzechu i przed niewolą szatana. Proście z wiarą, aby ludzie poznali i uznali jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego On posłał, Jezusa Chrystusa. W tej modlitwie wyraża się wasza miłość do ludzi, pragnąca największego dobra dla każdego z nich. W żadnym czasie, w żadnym okresie dziejów, a zwłaszcza w okresie tak przełomowym jak nasz, Kościół nie może zapomnieć o modlitwie, która jest wołaniem o miłosierdzie Boga wobec wielorakiego zła, jakie ciąży nad ludzkością i jakie jej zagraża. Matko, uproś, Matko, przebłagaj, o Maryjo, Matko Boga, przyczyń się za nami. Amen.